Witam Was serdecznie w tym odcinku. W tym odcinku chcę Wam powiedzieć, jak będzie przebiegał konkurs. Zapraszam Was do oglądania. Jak będzie wyglądał konkurs? W komentarzach pod filmem, który opublikuję we wtorek, trzeba będzie napisać komentarz konkurs. A co to będzie za film? To zaraz Wam powiem. Co do filmu, który opublikuję we wtorek, i tu właśnie mam pytanie do Was. Który chcecie obejrzeć? Mam dwa różne filmy. Jeden to jest taki, w którym robię nalewkę z jarzębiny i miodu. A drugi materiał to jest taki, w którym pokazuję Wam, co kupiłem, zanim zacząłem montować i nagrywać filmiki z moich zakupów na pchlich targach. Czyli też w komentarzach proszę Was, co chcecie obejrzeć. Czy jarzębinówkę, czy moje zakupy, których wcześniej nie oglądaliście.
To byłoby na tyle w tym odcinku. Żegnam się z Wami. Czekam na komentarze. We wtorek jest film, który to już Wy zdecydujecie. I do zobaczenia w następnym odcinku.